Witam serdecznie na moim kanale wszystkie zodiakalne panny i zapraszam do czytania na miesiąc luty na miłość z okazji walentynek. Zobaczymy, co Was czeka w miłości, w uczuciach. Czytanie podzielę, kochani, na dwie części. Pierwsza będzie dla singli, druga, druga dla osób, które są w związkach, relacjach stałych, partnerskich. No i zobaczymy, czego możecie się tutaj spodziewać. Przypominam, że czytanie to jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, a także roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, obfitość, rytuały separacyjne, przyspieszające rozwody oraz e, odsuwające od Was wampiry energetyczne, czyli osoby, które się przyssały i ciągną Waszą energię, tak? Także, kochani, zapraszam serdecznie, a tymczasem zobaczmy panny. Panny single. Panny single. Panny single, u Was jest duża tęsknota. Tęsknota za tym, co było, za przeszłością. Wy kogoś wypatrujecie, wyczekujecie. Ewidentnie te karty to pokazują. Tu jest czekanie, wypatrywanie, tęsknota za kimś, kto odszedł, z kim nie ma kontaktu. Tu jest dziesiątka mieczy. To jest oczywiście karta brama, bo mówi o tym, że teraz już będzie tylko lepiej, tak? To już jest taka karta, która jest końcem, czyli koniec czekania, koniec cierpienia. I tu macie nadzieję na nowy początek, że ktoś przyjdzie z ofertą, ze stabilizacją, z pogodzeniem się, tak? Tu może być szczera, otwarta rozmowa w najbliższym czasie. Natomiast, drogie panny, absolutnie nie wolno Wam myśleć negatywnie. Nie wolno też się skupiać na tym, co się nie udało, ponieważ czasami Bóg nas rozdziela z jakiegoś powodu i my później musimy po prostu coś przepracować, mm, przerobić w naszym życiu, żeby mogło dojść do ponownego połączenia. Każdy z nas ma jakąś ścieżkę do przepracowania, jakieś lekcje do odrobienia i przychodzi później tak jakby oczyszczenie, tak? Widocznie to nie był wasz czas i, i miejsce na to, żebyście po prostu mogli być razem. Poznaliście się z jakiegoś powodu, ponieważ mieliście razem coś przepracować, tak? Wasze dusze podpisały pewien kontrakt, on był przepracowany, wy byliście dla siebie takim lustrem. Natomiast teraz to już wszystko będzie zależało od tego, czy wy te lekcje przepracujecie i w odpowiednim momencie ponownie się połączycie. Dla osób, które nie czekają na nikogo z przeszłości, chociaż no nie wiem, czy taką historię tutaj mogę mówić, bo ja tu widzę cały czas tęsknotę. Są osoby pozamykane, które nie chcą się na nikogo nowego otworzyć. Tutaj, kochani, może być i bliźnięta waga wodnik. Osoba, która też jest po przejściach. I ta osoba też może bać się wejść w relację, zainwestować.
Ale mam takie poczucie, że moglibyście stworzyć coś fajnego, naprawdę. Zobaczmy tarot Sexual Magic. Kochani, ósemka mieczy, ewidentnie trygon powietrza. Ewidentnie. Tu może ktoś się nowy pojawić. Ktoś całkowicie nowy, kochani. Ktoś całkowicie nowy. Także mm, ja nie wiem, czy wy nagle nie wejdziecie w jakąś nową relację, bo to stricte tak wygląda. Zobaczmy kartę wyroczni dla was, drogie panny. Wyjdź poza swoją strefę komfortu. Dokładnie, jeżeli wy tkwicie w jakimś miejscu i nie czujecie się w tym dobrze. Tutaj jest tęsknota, ale kochani, tu przychodzi ktoś nowy. Ktoś nowy. Jeżeli tylko się na to otworzycie, macie szansę wejść w nową, fajną relację. Także to był przekaz dla singli. I teraz zobaczymy dla osób w związkach, w relacjach, które się ze sobą spotykają, może razem mieszkacie, chcecie wiedzieć, co was czeka w lutym. Panny związki. No powiem tak, tutaj pokazuje mi się ciąża, dziecko. Nagła, niespodziewana wiadomość, może być też nowy początek w waszej relacji, bo wy jesteście z kimś, kto jest waszą bratnią duszą. Bratnia dusza i jest połączenie, pojednanie. Jeżeli jakiś czas była rozłąka, była przerwa, to tutaj nagle niespodziewanie ktoś się odzywa. Kto był ktoś niedojrzały uczuciowo, bo tu mamy kartę głupca. Niedojrzały uczuciowo, który zamknął się w swojej klatce mentalnej, tak? Ta osoba gdzieś tam była mocno pozamykana, nie potrafiła się otworzyć, nie potrafiła uwierzyć w to, że jeszcze pomiędzy wami może być coś fajnego, coś, co po, pozwoliłoby wam na jakieś połączenie ponowne, ale tutaj w tym miesiącu będzie połączenie. Być może cudownie spędzicie walentynki, to jest taki czas właśnie miłości, uczuć, ale tu jest pojednanie, tu jest połączenie, tylko to jest coś znienacka niespodziewanego. Tutaj przy tych mieczach też może być bliźnięta waga wodnik, albo właśnie ryba, rak, skorpion przy was. Ewentualnie strzelec jeszcze. Takie znaki tutaj dla was widzę. Czytanie jest ogólne, więc no wiadomo, nie dla każdego, ale widzę taki przekaz, kochani. Ktoś całkowicie niespodziewanie może się zjawić w waszym życiu i troszeczkę namieszać, ale to będzie pozytywne. Pozytywne, bo możecie stworzyć związek oparty na miłości, zaufaniu. Tutaj są relacje bratnio-duszowe stricte, czyli po prostu osoby, które były razem w poprzednim wcieleniu. Więc myślę, kochani, że jeżeli dojdzie do połączenia, to będziecie przeszczęśliwi. Ten luty przyniesie wam same niespodzianki. Zobaczmy kartę z Tarota Sexual Magic.
No i tutaj mamy, kochani, sąd Boży. Jest pojednanie, połączenie. Tu są dwie osoby plus dziecko. Tu jest połączenie, pojednanie, tu jest powrót do siebie. Relacja, która mm, jest pisana odgórnie, to jest wasze przeznaczenie. Osoba, która wraca, bądź która już jest przy was, jest osobą z przeznaczenia. To są relacje bratnioduszowe, to są relacje, które miały po prostu w tym życiu się połączyć. Tu może dojść do małżeństwa, do ślubu. Tutaj może pojawić się dziecko, bo tu są trzy karty dziecka, kochani. Więc możecie się naprawdę spodziewać, no może nie w lutym, tak? W lutym będzie połączenie, ale ogólnie w tym roku ciąży, powiększenia rodziny, będzie dzidziuś. I on też, tak mam wrażenie, scali tą waszą relację. Natomiast Sąd Boży ewidentnie mówi o tym, że wy jesteście sobie przeznaczeni. Góra nad wami czuwa, to wszystko jest odgórnie pisane, także no tutaj, kochani, możecie naprawdę liczyć na uśmiech losu. Zobaczmy jeszcze jedną kartę wyroczni dla wszystkich panien. Znajdź równowagę między duchowością a praktycznością. No i tutaj jeszcze mamy ryby na tej karcie. Może właśnie ryby są Wam pisane, może osoby spod znaku ryb są Wam przeznaczone, drogie panny. Natomiast to jest też taki przekaz, żebyście znaleźli równowagę między właśnie duchowością a praktycznością. Tutaj warto, kochani, zainwestować w ten związek, warto spróbować coś razem stworzyć, bo według tego czytania jesteście naprawdę relacją, która jest z przeznaczenia. Także tutaj może pojawić się w przyszłości dziecko, wspólne zamieszkanie, zaręczyny. Także mam wrażenie, kochani, że to się wszystko po prostu rozwiąże. Jeżeli teraz jesteście w jakiejś tam pasywnej sytuacji, gdzie wydaje Wam się, że nic już z tego nie będzie, odrzućcie negatywne myślenie. To wszystko się zadzieje w lutym. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego i zapraszam do czytań prywatnych.